Pan będzie też na imprezie. Ja przyjadę po panu, zobaczcie. Dwa miesiące do emerytury mi zostało. To jest najgłupszy mandat, jaki dostałem.
Niektórzy kierowcy bardzo niechętnie przyjmują mandaty. Ten taksówkarz jest jednym z nich.
Panie kierowco, zakaz ruchu na tym odcinku. Dlaczego pan tutaj, jak się pan tu pojawił?
Bo mam zlecenie.
Trzeba było się tam gdzieś zatrzymać, tak?
No, gdzieś <laughs> na skrzyżowaniu.
Ale przyjąć zlecenie na przykład od innej uliczki, tak? Od innej strony. O, panie kierowco.
Jak pan będzie z knajpy wychodził, to trzeba się na, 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 na dole na Wisłostradzie z panem umówić.
Te złośliwości raczej nie pomogą kierowcy w przekonaniu policjanta do swoich racji.
Ale w Kozią mogę wjechać, bo tam nie dotyczy ulicy Kozią.
Ale tutaj na tym odcinku widzi pan, jest zakaz ruchu, znak, tak? Zakaz ruchu.
Ale nie, na tamtym mogę wjechać. Tam jest zakaz nie dotyczy tej ulicy, Koziej.
Ale nie rozumie pan, że od tej strony jest zakaz ruchu? Rozumie pan?
Ale tam jest napisane, że nie dotyczy wjazdu w ulicę Kozią. A ja tutaj w tą Kozią, no.
Pan stoi na chodniku.
Pomyliłem się o pięć metrów.
No ale stoi pan na chodniku.
Tak?
No, no tak.
No, no to czyli się pan pomylił.
Jak ja tu wykroczyłem?
Takie wykroczenie, że nie zastosował się pan do znaku e, zakaz ruchu pojazdów. Mandat jest do pięciuset złotych, punktów karnych pięć.
W telewizji.
Yy, tak.
Panie...
Co to za wykroczenie?
Pan jest, no właśnie takie.
Funkcjonariusz decyduje się na wystawienie niskiego mandatu, jednak to nie uspokaja taksówkarza.
Dwa miesiące do emerytury mi zostało. To jest najgłupszy mandat, jaki dostałem.
Panie kierowco, do znaków trzeba się B jeden stosować, tak?
W Kozią tam na granicy, że tam jest można wjechać. Ja tylko o pięć metrów się pomyliłem.
Pan
Pana...
W Kozią jest tam napisane.
Pan...
w ogóle nie wjechał w koń, tylko pan stoi na chodniku, tak?
No to miałem tutaj na skrzyżowaniu stać. Jak ja mam odebrać tego klienta?
To trzeba było sobie wjechać w ulicę.
W kozią, panie kierowco, i tak jak powiedziałem,
Umawiać się z...
No tutaj jest Kozia, o to jest ta ulica Kozia. To jak tam też nie można stać.
Informuję.
oczekuję pana o dopisywanych punktach do konta,
Ja tych punktów ja nie mam, no ile ja mam tam, dwa punkty mam, to teraz będę miał trzy.
Teraz tak. Spokojnie. Panie kierowco, teraz tak. Poczekamy, poczekamy na... Od...
odpowiedź systemu i możemy się śmiało udawać dalej. Nie wiem, pan
No już uciekam stąd, no.
Gdzie ten klient jest? A ten...
klient gdzie? Widzi pan?
Już, już go wyciągam, bo on się boi, bo masz kontrolę.
Dobra.
Gdy policjant wraca do taksówkarza po uzupełnieniu dokumentacji, debata trwa dalej.
Na przyzwyczajenia pan pojechał. Co ja panu powiem?
Pan będzie też na imprezie. Ja przyjadę po panu, zobaczcie. Ja powiem, nie, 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 pan zejdzie sobie tam w dół.
Dobrze, panie kierowco.
Co oczekuje pan w pojeździe?
Tak więc policjant prawdopodobnie będzie korzystał z usług innej firmy taksówkowej. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.